Jak podpisać dokument profilem zaufanym? Przechodzimy na stronę gov.pl. W zakładce dla obywatela wskazujemy sekcję Dokumenty i dane osobowe. Na kolejnej stronie w sekcji Inne sprawy wybieramy Podpisz dokument elektronicznie. W kolejnym oknie wybieramy Start. Teraz możesz wskazać, jaki rodzaj dokumentu chcemy podpisać, np. sprawozdanie finansowe, dokument PDF lub jeden z wielu wymienionych formatów. W naszym przykładzie wskazujemy plik PDF i przechodzimy dalej. Na kolejnym ekranie wybieramy Podpisz lub Sprawdź dokument PDF. Teraz musimy wskazać dokument do podpisu zapisany na naszym komputerze. Po zaczytaniu pliku wybieramy polecenie Podpisz. Zostajemy przekierowani do strony logowania do naszego profilu zaufanego. Musimy wybrać jedną z dostępnych metod. W naszym przykładzie logujemy się za pomocą bankowości elektronicznej. Po zalogowaniu wybieramy polecenie Podpisz podpisem zaufanym. Dokument został podpisany. Teraz możesz go pobrać i zapisać na swoim komputerze. Dokument jest gotowy do wysłania np. do urzędu. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon.pl. Dziękuję za uwagę.